Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym projektem denko. Dzisiaj mamy zużycia z czerwca. Mam nadzieję, że zmieszczę się tutaj w jednym odcinku, więc nie przedłużam i lecimy. Zaczniemy może od płynu micelarnego z Eveline Cosmetics. Wiecie, że ja tą markę bardzo lubię, natomiast mam tutaj wersję kokosową, która mnie bardzo mile zaskoczyła. Jest pojemność 500 ml, więc wiecie, dość fajnie wydajna. Ale super zmywa makijaż, bardzo przyjemnie pachnie, nie piekły mnie po tej wersji oczy, a więc fajnie, bo mam, wiecie, jakiegoś zamiennika do tego różowego, mojego ulubionego. Więc jak mi się, wiecie, różowy znudzi, to zawsze mogę sobie użyć właśnie tego kokosowego i też jest całkiem w porządku. Moja ulubiona odżywka do włosów od Anwen. Tu jest emolientowa akacja 200 ml, czyli to jest ta większa pojemność. Przepięknie odżywka pachnie, świetnie wyglądają włosy, ułatwia rozczesywanie i muszę Wam powiedzieć, że moje ostatnio farbowane włosy bardzo polubiły się z naturalnymi właśnie odżywkami od Anwen. Także bardzo, bardzo lubię. Oczywiście mam kolejne opakowanie i z przyjemnością będę zużywać. Chyba już ostatnie mydełko w piance, jakie miałam na zapasie, to mydełko z Lidla, 300 ml, zapach mango, przecudownie pachnący, bardzo ładnie oczyszczało dłonie. No niestety te mydełka zostały już wycofane, więc trzeba szukać jakichś innych. Tu mam też fajną rzecz, którą miałam właśnie ze sobą na wyjazd. Zabrałam odżywkę z Isany do włosów kręconych, bo wiedziałam, że nic tam z włosami na urlopie nie będę robiła, tylko wiecie, je umyję i one będą sobie po prostu same schły. No i tu jest odżywka, która miała 200 ml, bardzo fajna konsystencja, super właśnie włosy po niej wyglądały, więc od czasu do czasu myślę, że do niej wrócę. Dezodorant Nivea, a nawet dwa. Jak wiecie, to jest mój ulubiony produkt odświeżający, pięknie pachnie, trzyma świeżość przez wiele godzin, więc nie szukam żadnych innych zamienników. Tu mam świetną rzecz i to był jedwabny eliksir do kąpieli z Bingo Spa. Ja to kiedyś sobie właśnie zakupiłam, to miało w ogóle różowy kolor. Wiecie, że ja wszelkiego rodzaju produkty do kąpieli uwielbiam, bardzo przyjemnie pachniało. Myślę, że za jakiś czas być może znowu sobie zrobię jakieś zamówienie z Bingo Spa. Dość fajny produkt, wydajny, dwie nakrętki wystarczą u mnie na wannę, żeby woda, wiecie, była delikatnie zmiękczona, o przyjemnym zapachu. Także myślę, że za jakiś czas zrobimy jakieś zamówionko. Tu mam jeszcze fajną rzecz, to jest w sumie maseczka z Kallosa jaśminowa, przecudownie, przepięknie pachniała. Tu jest chyba 200, tak 75 ml. Bardzo wydajny produkt, fajnie wyglądały po nim włosy, ułatwiała rozczesywanie i myślę, że do takiej małej wersji z Kallosa jak najbardziej wrócę, bo jednak wiecie, te litrowe maseczki, to mam wrażenie, że się zużywa wieki.
No i teraz Wam pokażę zużytą saszetkę z Joanny, porzeczkowa czerwień. I powiem Wam, że to był ratunek, wiecie, zanim trafiłam do fryzjera, żeby delikatnie te włosy odświeżyć. W tej chwili mam kolor ciut inny, zrobiłyśmy coś innego już po całości, na całej długości włosów, bardzo mi się podoba. I to najważniejsze, że ja jestem zadowolona, natomiast to jak najbardziej się sprawdziło. Oczywiście takie saszetki to są, wiecie, na 4 do 8 myć, a jeśli się myje włosy codziennie, to one tym szybciej niestety kolorystycznie się wypłukują, ale tak właśnie do podfarbowania włosów między jednym a drugim farbowaniem jak najbardziej są w porządku. Himalaya Mint Fresh, jak wiecie, moja ulubiona pasta do zębów. Kolejne opakowanie zużyte i polecam. Tu jest świetna rzecz kąpielowa, to są kule do kąpieli, które ja sobie kupuję w Lidlu. Chyba jeszcze ostatnio widziałam, że stoją na półce, 6 kul o przefantastycznym zapachu. Oczywiście one nie robią żadnej piany, to są kule musujące, jest ich 6 sztuk w opakowaniu. Bardzo przyjemnie pachnie woda i jest zmiękczona. Także polecam, mam jeszcze jedno opakowanie w tej chwili otwarte na dole i z przyjemnością zużywam. Tu Wam pokażę tylko karteczkę po ręcznikach tych bawełnianych na rolce. Tam i oczywiście zrobiłam sobie już zamówionkę na kolejne opakowania, bo została mi już ostatnia rolka, którą właśnie używam. Dla mnie świetne ręczniki do wycierania twarzy po umyciu, są dość miękkie, dość fajne, 50 sztuk, więc wiecie, na jakiś czas wystarcza. Zużyłam jedną maskę w płacie przez cały miesiąc. Nie mam ostatnio na nic czasu, natomiast tu mam Soraya Plante, bardzo przyjemna maseczka, która świetnie nawilżyła moją twarz po urlopie, więc jak najbardziej Wam ją polecam. Tu mam też płatki zużyte z Isany, to są te mniejsze płatki, tu chyba jest 140 sztuk i chyba powiem Wam, że przerzucę się właśnie na nie. Mam wrażenie, że dużo lepsza faktura jest materiału, nie pylą się, nie rozłażą się. Coś się jednak w tych płatkach cien zmieniło. No i mam tu jeszcze taką małe opakowanie, ale to były te większe płatki. Te miałam właśnie na wyjeździe i też chyba właśnie przejdę na te większe płatki z Isany, bo świetnie mi się sprawdzało. Tu jest tylko 35 sztuk, ale wydaje mi się, że większa wersja też jest dostępna w Lidlu. No i jeszcze taki produkt saszetkowy Sejo, to są chusteczki takie, wiecie, nawilżające dla dzieci. Myślałam, że będzie coś fajnego, że nie będę musiała, wiecie, ciągle biegać do Rossmanna czy do Hebe, szukać chustek tych nawilżających. Natomiast te miały bardzo taki dziwny zapach, nie podobało mi się to. To niby 98% wody ma w sobie, ale chusteczki daremne, więc naprawdę nie polecam. Z męskich produktów mam tutaj Adidas, czyli żel pod prysznic, bardzo przyjemny zapach, dobrze myło ciało, także mój mąż był zadowolony, no i zapachowo też całkiem w porządku. O, zaczyna się jakiś bubelek. Barwa Cosmetics, barwa naturalna, szampon do mycia włosów piwny. 300 ml i powiem Wam, że to był szampon tragedia. Bardzo trudno mi się nim myło włosy, te włosy były jakieś takie dziwne, jakby przesuszone, jakby obciążone. Nie było mowy o rozczesaniu włosów.
Zapach też mi się nie podobał, konsystencja dość lejąca, dość rzadka. Na szczęście w miarę szybko to się skończyło, <laughs> ale nigdy więcej i szamponu Wam, kochani, niestety nie mogę polecić. Ale co tu? Tu mam świetną rzecz. To jest krem do rąk z Feel Free, 75 ml, krem o naturalnym składzie, o przepięknym zapachu, z dodatkiem słodkich migdałów, rumianku, witaminy E i olejek pomarańczowy. Przecudowny krem, pięknie nawilżający dłonie. Ja to sobie zawsze stosowałam przy wieczornej pielęgnacji. Chwila relaksu, przecudowny zapach, bardzo delikatny. No i rzeczywiście te ręce były rano fajnie nawilżone, mięciusieńkie, więc z przyjemnością wrócę do tego kremu. Kolejna rzecz to jest coś z kolorówki Eveline Cosmetics, czyli serum do rzęs 3 w 1, to z zieloną nakrętką. Dla mnie, wiecie co, chyba najlepsze serum, jeśli chodzi o rzęsy. Tu jest silikonowa taka szczoteczka, zawsze sobie to nakładam pod tusz, jak właśnie nakładam tusz rano na rzęsy. Czekam chwilkę, ale nie za długo, żeby nie do końca wysechł ten produkt. Nakładam później sobie tusz i mam wrażenie, że rzęsy zdecydowanie lepiej wyglądają, łatwiej mi się tuszuje. Nic mi tam się złego z oczami nie dzieje, rzęsy nie wypadają. Nie wiem, które to jest moje już opakowanie. Oczywiście mam kolejne w łazience i z przyjemnością zużywam. Facel, taki mały płyn do higieny intymnej. Ja go zabrałam ze sobą na wyjazd, ale oczywiście wrócił ze mną z powrotem po urlopie i od czasu do czasu lubię właśnie taką małą pojemność i muszę sobie kupić na kolejny wyjazd, żeby nie zabierać się z takim dużym opakowaniem. Pomadka peelingująca z Sylveco, ta z cukrem trzcinowym, jak wiecie, ja ich bardzo lubię. To są pomadki, które używam codziennie przy wieczornej pielęgnacji. One delikatnie pachną właśnie migdałami, bardzo fajnie wyglądają rano usta, są wypielęgnowane, nie ma żadnych suchych skórek, nic tam złego się na ustach nie dzieje, nie pękają, są fajnie nawilżone, także polecam. Kolejna rzecz z Eveline Cosmetics, krem do rąk i to był regenerujący balsam do rąk, granat i jagody acai 30, nie, tu było 50 ml, to była wersja, którą nosiłam sobie do pracy. Dość przeciętny kremik, dobrze, że się wchłaniał, nie zostawiał tłustej warstwy, natomiast nawilżenie było takie sobie. W tej chwili mam z The Body Shop chyba krem i jest, powiem Wam, no zupełnie inny. Do tej wersji niestety na pewno nie wrócę. Termoochrona do włosów z Joanny. Wiecie, że to jest mój ulubiony produkt, 150 ml, fajną ma pompeczkę, delikatnie pachnie. No i powiem Wam, że stosuję go codziennie przy suszeniu włosów i mam wrażenie, że te włosy rzeczywiście są w trochę lepszej kondycji, że lepiej wyglądają. Oczywiście mam kolejne opakowanie już na wykończeniu. No i lecimy, kochani, bo tu jeszcze tego troszeczkę zostało. Gdzieś podziałam opakowanie od Bandi, od kremu. Ja to miałam w którymś z boksów i tak powiem Wam, że zrobiłam trochę bobola, bo wyciągnęłam sobie krem z kwasem migdałowym na lato. No ale jak już go zaczęłam używać, to stwierdziłam, że nie będę go trzymała, nie będę, wiecie, odstawiała, bo później o nim zapomnę. To jest krem z kwasem migdałowym i polihydrokskwasami. 30 ml. Wiecie, że ja produkty z Bandi lubię.
Bardzo fajny kremik, ja go używałam na noc, bardzo ładnie skóra wyglądała, była nawilżona, wygładzona. No i zastanowię się, czy na jesień nie wrócę do tego kremiku, bo wiecie, trochę mam rzeczy na zapasie. Och, tu jest nieszczęsna emulsja z L'Oreala Age Perfect Złoty Wiek, 125 ml. To była niby emulsja taka, wiecie, rozświetlająca, to była taka forma żelowa. To było strasznie wydajne. Tu wiecie co, macie 12 miesięcy na zużycie tego opakowania. Tu jest 125 ml. Dla mnie to była pojemność hardkorowa. To jest niby tylko do stosowania na dzień, natomiast ja stosowałam to i rano, i wieczorem. I powiem Wam, że ledwo te 12 miesięcy mi starczyło, żebym zużyła ten produkt. Jeśli bym go używała tylko rano, to w życiu bym nie zużyła przed terminem przydatności. Produkt bardzo przeciętny, ja nie przepadam za produktami z L'Oreala, natomiast szukałam właśnie jakiejś esencji do twarzy i powiem Wam, że to nie jest prosto, bo co znalazłam fajną, to została za jakiś czas wycofywana. Tak właśnie było z esencją z Yves Rocher, tak było z esencją z Biotanic, tak było z esencją chyba z AA. No i powiem, że trudno znaleźć jest jakąkolwiek esencję. W tej chwili mam chyba ze Skin 79, ale nie do końca jestem zadowolona z tego produktu, więc wiecie, cały czas poszukuję. Natomiast to bardzo przeciętny produkt i na pewno więcej do niego nie wrócę. Kolejna rzecz to jest szampon do mycia włosów z Yves Rocher, ta wersja zwiększająca objętość, wersja przezroczysta, 300 ml, bardzo fajny produkt, bardzo moje włosy się z nim lubiły. Chyba mam jeszcze jedno opakowanie na zapasie, z przyjemnością go zużyję i to też miałam ze sobą na wyjeździe, także bardzo fajnie się produkt u mnie sprawdził. Zapach z Angel Love i to był zapach 15, to była Prada Candy. Powiem Wam tak, dla mnie zapach na nie. W ogóle to miało żółty kolor, taki dość mocno żółty. Bałam się, żeby na białych, wiecie, rzeczach gdzieś mi, nie daj Boże, pryśnie, nie zostawały żółte plamy. No i powiem Wam, że chyba ja ze dwa razy użyłam tylko tego zapachu do pracy. Nie byłam w stanie w nim wytrzymać, więc od czasu do czasu używałam go, jak byłam w domu, natomiast bardzo długo u mnie to stało. To jest taki, wiecie co, dość ciężki, dość duszący zapach. Niedobrze mi się kojarzy. Widzicie, zużyłam. Ale na pewno więcej tego zapachu nie kupię. Kiedyś się zastanawiałam właśnie nad oryginałem, ale o nie, nie, nie. To nie dla mnie zapach. No i lecimy dalej, kochani. Płyn micelarny, który miałam dostępny w kalendarzu z Nivea. Bardzo przeciętny, 100 ml. Powiem Wam, że znam dużo lepsze płyny micelarne. Na szczęście nie podrażniał mojej skóry, oczywiście do oczu to się u mnie nie nadawało, więc używałam sobie coś innego, wiadomo, tego mojego ulubionego z Eveline. No i wiecie, wykończyłam, ale na pewno nie polecę i nie kupię. Ale ten, patrzcie, takie maleństwo ja tu miałam na wyjeździe, na urlopie. Bardzo fajnie mi się oczywiście sprawdził, bo to jest mój ulubiony płyn do demakijażu, czyli Eveline Cosmetics, ta wersja różowa. Taka mała pojemność 100 ml, idealna na wyjazd. Sprawdziła się genialnie, więc polecam.
Tak samo jak sprawdził się genialnie żel pod prysznic, ta forma taka skondensowana, to jest niby na 40 myć, a tu jest tylko 140, 100 ml i jest to wersja o jakim zapachu? Zaraz zobaczymy. Raspberry, malinki. Przecudowny zapach, bardzo przyjemnie pachnie i powiem Wam, że ten produkt ma świetny dozownik. Zaraz Wam pokażę. Widzicie takie maleństwo. I jedno naciśnięcie tej butelki dozuje Wam potrzebną ilość do umycia. I rzeczywiście to wystarcza. Żel jest bardzo gęsty, bardzo wydajny i powiem Wam, że ja miałam na wyjeździe właśnie i obie z córką żeśmy korzystały i ja go przywiozłam jeszcze do domu i w domu żeśmy go wykończyły. No oczywiście kupiłam sobie inną wersję zapachową, właśnie taką na wyjazdy, także jak najbardziej Wam polecam. No tu mam jeszcze miniaturę zużytego żelu z The Body Shop truskawkowego. No i ten powiem Wam, że bardzo mnie zaskoczył, bo ja ostatnio miałam coś z The Body Shop i nie do końca mi się sprawdzało. Natomiast ten jak najbardziej był wydajny, przyjemnie pachniał, fajnie się nim ciało myło, więc mam jeszcze jedną wersję, którą mam w tej chwili pod prysznicem, ale Wam opowiem w następnym denko. Coś z kalendarza następnego, jak widzicie, wszystkie te miniatury małe wyciągam i zużywam, bo za chwilę będą następne kalendarze, ale nad nimi to się mocno zastanowię w tym roku, co zakupię. I mam tutaj balsam do ciała z tej serii granatowej, oczywiście podstawowej. Też go miałam ze sobą na wyjeździe, przecudownie pachnie. Bardzo przyjemny zapach. Tu wiecie, jest podstawowy krem Nivea. Bardzo fajny balsam. Tu było tylko 75 ml, ale balsam ma bardzo gęstą konsystencję, dobrze się wchłaniającą, bardzo fajnie właśnie natłuszczał i nawilżał skórę, co mi się idealnie sprawdzało właśnie po kąpielach słonecznych. Także jak najbardziej polecam. No i zostały mi w sumie trzy produkty bardzo przyzwoite. I proszę, mydło do mycia dłoni waniliowe. Wiecie, że ja uwielbiam te mydełka. 200 ml? Nie, 190. Tu się chyba też już pojemność zmniejszyła. W każdym razie mydełka są świetne, pięknie myją dłonie, przecudownie pachną. Bardzo, bardzo lubię. Ja je miałam właśnie w kuchni. Bardzo lubię je używać. I został mi jeszcze produkt z Fitomedu, tonik do cery suchej z lukrecją, 200 gramów. Bardzo lubię ten tonik, od czasu do czasu lubię do niego wrócić. Lukrecja ma takie działanie, że czasami może mrowić delikatnie skóra na twarzy, natomiast u mnie nic takiego się złego nie dzieje. Ja sobie stosuję tonik rano i wieczorem i na pewno pojawi się jeszcze w mojej pielęgnacji. I został mi jeszcze krem do pielęgnacji stóp numer 36. Wiecie, że to jest mój ulubiony. Tu jest 100 ml, bardzo przyjemny produkt, szybko się wchłaniający. Bardzo przyjemnie pachnie mi, on pachnie takim kwiatem, anginką, bardzo dobrze się wchłania. Jedyne, co mnie denerwuje, to to opakowanie, że ta farba niestety podczas używania gdzieś tam zaczyna schodzić i zostaje później na dłoniach. Natomiast sam krem jest bardzo, bardzo dobry, więc polecam. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o projekt Denko. Jak zwykle pędziłam chyba jak rakieta, takie mam wrażenie. Dajcie znać w komentarzu, czy coś mieliście z tych produktów, czy coś się u Was sprawdziło.
Czy niekoniecznie, bo pamiętajcie, że każdy z nas jest inny. Coś, co u mnie jest bublem, może się okazać u Was, że jest po prostu ulubieńcem. Dzisiaj Wam dziękuję, że jesteście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!